Witajcie bardzo serdecznie w Mango. Dzisiaj Ania postanowiła udowodnić mi, że ma odkurzacz, który można świetnie wyczyścić również schody, wszystkie zakamarki. To kolejny produkt z serii Aqualaser. Ania twierdzi, że nie tylko dywany można czyścić tym odkurzaczem. Jest to lekkie, łatwe i przyjemne, ale co więcej schody. O tym powiemy za chwilę, ponieważ Ania postanowiła zacząć od czystego dywanu.
On jest taki czysty na pozór, ponieważ w każdym z naszych dywanów tak naprawdę głęboko tam w zakamarkach znajdują się różne brudy. Mamy piach, ktoś przeszedł w butach, prawda, nie każemy gościom ściągać butów. Mamy jakieś kawałki suchego błota, kurz.
Dzieci, sierść psów, kotków i tak dalej.
O, właśnie, jeżeli mamy zwierzęta w domu, wszystko jest w naszym dywanie. Na pozór dywan wydaje się czysty. Co jest najważniejsze w tym odkurzaczu, czego nie mają inne odkurzacze? Przede wszystkim rolka. Na tej rolce znajdują się szczotki. Te szczotki, kręcąc się, wyczesują od spodu, głęboko sięgając, każdy rodzaj brudu z naszego dywanu. Zwróć uwagę, co się dzieje.
<laughs> Te szczotki wirują wręcz.
Tak, one wirują i wyczesują, wydzierają wręcz ten brud z naszego dywanu. I teraz zobacz, co tak naprawdę znajduje się na tym dywanie. Słyszysz? Odgłos, jakby jechała kosiarka. On bardzo dokładnie wyczesuje piach, brud, sierść zwierząt, która wbija się. O. I wracamy z powrotem. Słyszysz? Jedzie kosiara. Hop. Popatrz, Ola, co znalazło się tutaj. Przede wszystkim sierść zwierząt zmienia się w kulkę. Jaka to jest siła? Wszystko się kręci w kulkę, nigdzie nam nie fruwa. Pozostałe brudy tutaj pozostają w tym zbiorniku. Co jest ważne, ten pojemnik otwieramy, uwaga, w ten sposób i nic nam się nie brudzi.
Bardzo łatwo.
Zaraz ci pokażę, popatrz.
I widzimy cały kurz, wszystkie substancje, które zebraliśmy podczas odkurzania.
Jeszcze raz. Hop. I jeżeli chcemy oczyścić zwykły pojemnik, co robimy? Popatrz. Mamy zwykły tutaj worek z odkurzacza. I co się dzieje w momencie, kiedy my go otwieramy?
Oj, nie kurz już.
I to wdychasz, wszystko wdychasz, wszystko fruwa po twoim domu. A widzisz, a widzisz.
Weź już.
Proszę bardzo. A teraz uwaga, popatrz. Nie dotykam, nie brudzę rąk. Po co mamy się brudzić? Wkładamy do pojemnika, do kosza na śmieci. Hop. Wszystko wytrzepujemy, tak?
Czyli nie musimy prowadzić takiej walki z workiem, jak często odkurzamy, że próbujemy to wyjąć i potem okazuje się, że zakurzamy.
Tak. Wdychając połowę tego, co odkurzyliśmy z powrotem, prawda?
Tak, połowę pomieszczenia podczas usuwania tego kurzu, który właśnie wciągnęłyśmy do odkurzacza.
Do naszych płuc. Co ma jeszcze ten odkurzacz, czego nie mają inne? I tutaj pokażę Ci na tym dywanie. Popatrz.
Ale przede wszystkim inaczej się go trzyma. Wszystkie odkurzacze z reguły ciągniesz za sobą.
No tutaj wiesz, jeżeli nie masz ochoty go ciągnąć, to jedzie sobie na kółeczkach, tak?
A właśnie, o wiele łatwiej się go de facto prowadzi.
Hop. Delikatnie, tak? I ważna rzecz, którą ma ten odkurzacz, czego nie mają inne.
Delikatnie.
Uwaga. Tutaj mamy pokrętło. W zależności od tego, Jak gęsty czy długi mamy dywan, zmieniamy na kolejną pozycję. 5 pozycji do wyboru. W zależności jak długi włos jest dywanu, tak zmieniamy. To jest najdłuższy, tak?
Aha.
Tutaj mamy krótszy dywan, więc przestawiamy sobie na krótszy. Wtedy nasza szczotka automatycznie głębiej sięga i dokładniej czyści. Próbujemy ten?
Tak.
Hop. Cały piach, sierść zwierząt, drobne kamienie, cały brud z tego dywanu, Ola, wciągamy. Mało tego, że odkurzacz klasycznie, tak jak klasyczny odkurzacz wciąga cały brud do środka, to jeszcze oprócz tego wyczesuje bardzo dokładnie wszystkie włókna. O, słyszysz, co się dzieje?
Aha.
I zwróć uwagę, co się dzieje przy okazji w pojemniku, tak? Przy okazji, o, popatrz, popatrz, jaki wyczesany jest dywan.
Aha.
Wiesz, tutaj dojedziemy sobie. Możemy wjechać
A czy możemy regulować wysokość?
pod szafę.
Sposób ustawienia odkurzacza.
Tak jest. Mhm.
Ale Aniu, na czym to polega?
Hopa.
Ponieważ tutaj nie ma worków na śmieci, a ten brud dostaje się do tego pojemnika.
Tak, tutaj jest ten pojemnik, którym, uwaga, popatrzcie.
Jak to się dzieje?
Tutaj mamy szczotki, tutaj znajduje się rura, która wciąga cały brud do środka, wpada do pojemnika i dzięki temu nie musimy wdychać tego wszystkiego, co tutaj fruwało. Popatrz, wyczesany dywan, tu jest to, co było, tak?
Mhm.
Piach, brud, psia sierść, czyściutko wyczesane.
Czyli nie tylko piach czy nie tylko piach, brud, taki jakiś, tylko też większe elementy, nie tylko sierść zwierząt, ale nawet większe elementy spokojnie ten odkurzacz jest w stanie wciągnąć.
Tak. Mhm. Tak, natomiast popatrz, takim odkurzaczem nie będziemy, taki odkurzacz nie będziemy ciągnąć na schody, jeździć tutaj po schodach.